Jak z tego zrobić coś takiego? Witam Was serdecznie w pierwszym odcinku poradnikowym, w którym sobie opowiemy o różnych tipach, wskazówkach przy budowaniu wybiegów dla zwierząt w PlanetZoo. Nie używaj gotowych ogrodzeń. Gotowe ogrodzenia wyglądają no banalnie, no i tego nie chcemy. Lepiej wziąć sobie kilka elementów, połączyć i stworzyć bardzo fajny, unikalny płotek, który na pewno doda o wiele więcej klimatu i będzie bardziej realistyczny niż któryś z gotowych wzorów. Zobaczcie, tak jak tutaj to robię na przykład na filmie. E, trzeba ogólnie poszukać sobie zawsze jakichś ulubionych kłód, desek i tego typu innych rzeczy. No i potem trzeba kombinować, bawić się łączeniem ich. Można sobie korzystać właśnie z narzędzi do przesuwania. Góra, dół, prawo, lewo bardzo się przydają. No i sobie można potem je tutaj e, łączyć w grupy i tworzyć z tego bardzo fajne elementy, które potem będzie łatwo, łatwo można sobie kopiować i powielać. Jak już stworzycie swój płotek, który Wam się podoba i zrobicie część wybiegu, pamiętajcie o tym, żeby gra też interpretowała ten wybieg prawidłowo, czyli żeby zwierzaki po prostu e, mogły się do niego wprowadzić i żeby nie było żadnych błędów, czyli uzupełnijcie e, tutaj ten wybieg barierką o nazwie brak, czyli po prostu barierką, która jest niewidzialna. Świadome korzystanie z narzędzi znacznie poprawia naszą efektywność i przyspiesza budowanie wybiegów. Pierwsze z narzędzi przesuwa nasze obiekty na osi prawo, lewo, góra, dół. Kolejne z narzędzi duplikuje nasz obiekt, tworzy jego kopię i też można sobie ją od razu przesuwać. Tutaj to narzędzie, jak widzicie, pozwala obracać nasz obiekt w każdym kierunku i tutaj po przełączeniu tego checkboxa można też sobie obracać już jakby tak nie przyklejając tego obiektu do tych stałych pozycji, no nie? Tutaj sobie można właśnie na tych różnych płaszczyznach te obiekty przesuwać. Jak potrzebujemy precyzji, to naprawdę jest to niezastąpione narzędzie. Kolejne narzędzie pozwala nam kopiować obiekt i przesuwać go dowolnie na różnych płaszczyznach. Opcja przesuń z kolei pozwala nam swobodnie przesuwać obiekty bez robienia ich kopii. Optymalizuj ilość używanych elementów przy budowlach. Przy kopiowaniu elementów, na przykład tak jak tutaj widzicie tego płotka, ten tutaj łącznik, ta kłoda się w sumie powiela. Jest ona zupełnie zbędna. Mogę ją sobie swobodnie wyrzucić i tym sposobem wykorzystać już istniejącą kłodę i teraz nasz płotek troszeczkę jest bardziej zoptymalizowany, czyli po prostu nasze zoo składa się z mniejszej ilości elementów. Jak zobaczcie, teraz już pomnożyłem ten płotek sobie razy ileś tam, no to już zyskałem trochę na po prostu tutaj optymalizacji, tak? Już jest mniej elementów, więc nasza zoo się szybciej załaduje, mniej troszkę teoretycznie będzie ważyć i tak dalej. Warto o takie rzeczy dbać, ja przynajmniej staram się tak robić. Gdzieś tam e, różnice to może w większych zoo oczywiście i przy słabszych komputerach zrobić, więc pamiętajcie proszę o tym. Pokrywaj elementy ze sobą. Często przy tworzeniu jakiejś konstrukcji, płotków i nie tylko, zdarza się, że kawałka nam jakiegoś obiektu brakuje i mamy jakiś tam odstęp pusty.
Wtedy bardzo pomocne jest po prostu nakrywanie, nakładanie na siebie tych elementów. Tekstury ze sobą bardzo fajnie w PlanetZoo się zgrywają i nawet nie będzie on kompletnie zauważalny. Tak jak widzicie, robię to w tym miejscu. Tutaj kawałek mi kłody brakło, więc po prostu sobie ten płotek niżej i tą kłodę wziąłem i przesunąłem w lewo, żeby po prostu tutaj fajnie to nam się z górą pokrywało. Tak jak tutaj widzicie, w tym miejscu w ogóle nie ma e, żadnego znaku praktycznie, że coś na siebie nachodzi. Tak jak wspominałem wcześniej, tekstury są kompletnie ze sobą jakby fajnie tak się zgrywające, więc naprawdę jest to e, fajny tip, który często e, używam. Detale w PlanetZoo naprawdę mają gigantyczne znaczenie i robią taki efekt wow końcowy. Na przykład do tego płotka potrzebowałem jeszcze czegoś, bo wydawał mi się on taki pusty, nudny. Więc znalazłem takie fajne liny, których zresztą często używam. I jak widzicie, tutaj je sobie właśnie na tym płotku tak usadowiłem. No i naprawdę myślę, że one fajnie, te, fajnie ten płotek wypełniły i nadały właśnie tego czegoś. Bez tego było tak, myślę, nudno. Twórz schronienia jako budynki. Zawsze przy tworzeniu nowego wybiegu w okolicach wejścia obsługi na ten wybieg staram się tworzyć jakiś taki budynek, w którym te zwierzęta mogłyby sobie spać i, i bytować tak powiedzmy w nocy albo w jakichś zimniejszych okresach. Moim zdaniem nadaje to fajnego klimatu, dodaje realizmu, no i ogólnie dużo satysfakcji przede wszystkim <laughs> przy budowie tego, przynajmniej dla mnie. No i tutaj ogólnie no to wszystko zależy od koncepcji, jaką macie. Tutaj postanowiłem zbudować sobie taki jakiś najprostszy, prostokątny prostokątne takie schronienie, tak. No i możecie sobie zacząć na razie na początek tylko od jakichś takich ogólnych obrysów, tak. No i potem spróbować je jakoś dekoracjami uładnić, czyli żeby one po prostu nie były takie proste ściany, tak, tylko żeby jakieś miały wgłębienia, żeby może jakaś belka gdzieś wystawała, żeby może tutaj pół ściany było z kamienia, pół na przykład z gipsu, albo coś w tym stylu, tak, więc ogólnie trzeba znowu bawić się teksturami, różnymi obiektami, podobnie jak w płotkach, tak. No i potem w dalszej kolejności dopiero jak już macie mniej więcej zarys i, i koncepcję, no to mm, przejść do kolejnych kroków budowy tego domku. Dekoruj budynki wewnątrz. Kolejną ważną rzeczą jest zwracanie uwagi właśnie na to, czego nawet na pierwszy rzut oka nie widać, czyli na wnętrza budynków. Mi to sprawia bardzo dużo przyjemności. Można sobie właśnie zacząć od na razie postawienia podłogi, tak z najzwyklejszych jakichś tam desek żeby nadać realizmu. Jeżeli nie pasuje Wam tam jakaś, prawda, kształtem podłoga, można zawsze ją postawić jako oddzielny obiekt albo ją z grupy wydzielić i zawsze się ją fajnie tutaj uda dopasować, tak jak właśnie tutaj w tym przypadku też to musiałem zrobić, bo ta podłoga mi delikatnie wystawała. Potem jak już macie to zrobione, no to musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, co tam za zwierzak będzie mieszkał, tak? Jeżeli to będzie jakiś, powiedzmy, zwierz taki bardziej groźny, no to wiadomo, można by y, spróbować sobie jakieś takie śluzy może porobić, takie bardziej y, e, bardziej takie większe siatki, tak, ogrodzenia, e, żeby zadbać, powiedzmy, o bezpieczeństwo pracowników, tak, teoretycznie i tak dalej, żeby dodać imersji. Natomiast jeżeli to będzie jakiś tam taki zwierzak lżejszy, no to wiadomo, wystarczy sobie jakieś takie fajne porobić boksy. Tych tutaj płotków jest dostępnych dużo, możecie sobie stworzyć oczywiście jakieś własne samemu. Upewnijcie się tylko na pewno, czy zwierzaki wewnątrz wszędzie będą mogły sobie przechodzić. Często jest to właśnie mm, problematyczne i czasami zwierzaki właśnie się tam gdzieś blokują, trzeba na to zwracać uwagę. No oprócz tego, no to dekoracje, dekoracje, jeszcze raz dekoracje. Ja zawsze lubię sobie właśnie wewnątrz popostawiać jakieś takie rzeczy dla obsługi, jakieś węże ogrodowe, jakieś kartony, jakieś skrzynki. W zależności od tego, ile macie D L C, no to różną ilość tych dekoracji też macie, <clears throat> więc możecie sobie oczywiście z nich korzystać. Gdyby właśnie Wam to sprawiało trudność, możecie poszukać czegoś fajnego w warsztacie Steam. Jest masa fajnych takich backstage'owych elementów, jak już gotowe gdzieś tam na przykład takie do postawienia palety z fajnymi kartonami, całe taczki, na przykład już z jakimiś tam owocami, warzywami na nich. Naprawdę dodaje to klimatu i postawienie kilku takich rzeczy nada no, o wiele fajniejszego po prostu klimatu, tak, waszemu budynkowi. Pamiętajcie, że o przystrojeniu dachu to często bez tych dekoracji może wyglądać nudno, więc warto sobie też w warsztacie poszukać jakichś fajnych elementów dekoracyjnych na dach, jakieś klimatyzatory, wentylacje i tego typu inne rzeczy. No i jakoś je sobie według swoich potrzeb albo dopasować, albo po prostu zbudować samemu, jak chcecie. I naprawdę wygląda to o wiele, o wiele bardziej realistycznie, ciekawiej i no polecam Wam właśnie te dachy też dekorować, bo to jest zawsze taka kropka nad i.
Wydeptaj wybieg zwierzakom. Musimy wcielić się w rolę naszych podopiecznych i spróbować sobie wyobrazić, gdzie nasze zwierzęta najchętniej będą chciały się po wybiegu przemieszczać. I w tych miejscach, gdzie one będą najczęściej chodziły, musimy tę glebę zrobić taką najciemniejszą, tak, żeby mniej więcej tutaj odzwierciedlało to jakby takie wydeptanie tej trawy przez nasze tutaj zwierzaki. Można też pomieszać glebę z taką trochę jaśniejszą glebą, z takim piaskiem i jeszcze dodać ewentualnie jakieś inne wariacje, jeśli Was by efekt nadal nie satysfakcjonował. Dodawaj dużo roślin na wybiegu. Naprawdę jest to najistotniejszy, myślę, punkt, bo to się rzuca na pierwszy rzut oka. Czyli po prostu dużo, dużo roślin. Musicie praktycznie, że w moim odczuciu każdy zakamarek zapełnić jakąś roślinką, wstawić tam jakąś trawkę, jakieś drzewko, jakiś krzaczek. Oczywiście też nie zbyt powtarzalnie, tak? Czyli musicie się znowu bawić. Bawić musicie się tymi trawami, jak nie tą, to drugą, to trzecią, kombinować wyżej, niżej, w prawo, lewo, w bok, do góry. No i musicie sobie przede wszystkim znaleźć swoje ulubione jakieś roślinki, żeby te rzeczy wpasowywały się w klimat, no i próbować zrobić tak, żeby ten wybieg wydawał się ciekawszy. Jak tutaj widzicie, no ten wybieg na początku był bardzo pusty, no ale te rośliny ewidentnie tutaj e, dużo zrobiły, nie? Więc rośliny to myślę, że jest praktycznie najistotniejszy element tych wybiegów. Jeśli macie trudności z dobieraniem jakichś właśnie tutaj m, takich zestawów e, tych roślin do siebie, no to e, polecam Wam obejrzeć WarsztatSteam. Jest bardzo dużo takich gotowych jakichś e, zestawów, które można sobie postawić e, na wybiegu, e, więc e, polecam zajrzeć tam. No i na pewno e, sobie ułatwicie tę pracę. Ja tutaj miałem mały wybieg, więc jak widzicie, głównie się skupiałem na stawianiu jakichś krzaczków, traw i tak dalej. No ale w przypadku większych wybiegów, no to naprawdę jakby trzeba by zrobić jakiś mały fragment tych roślin, no a potem je kopiować, ale też tak, żeby nie wyglądały sztucznie powtarzalnie, nie? Więc tutaj wszystko to jest takie gdzieś odczucie indywidualne, no i trzeba gdzieś to kontrolować, oddalając sobie ten widok, przybliżając, no i, no i patrzeć i oceniać na bieżąco, czy nam się już podoba, czy, czy nie. Jeśli nie, no to lecimy dalej, dekorujemy, jeśli, jeżeli jesteśmy usatysfakcjonowani, no to kończymy i wprowadzamy zwierzaki, patrzymy, czy im się podoba, no i tyle, tak. Dekoruj ścieżki dla gości. Często można samemu udekorować ścieżkę i wtedy wygląda ona o wiele bardziej atrakcyjniej. Ale co mam na myśli mówiąc dekorować? No słuchajcie, można postawić jakiś krawężnik, można postawić jakiś płotek wzdłuż, można przede wszystkim ścieżkę główną, tak, usunąć e, i zastąpić ją ścieżką przezroczystą i na niej wtedy możecie zrobić praktycznie co tylko chcecie. E, więc Ja często tak robię. W tym najnowszym biomie w swoim zoo leśnym też właśnie tak zrobiłem. Po prostu jest to pusta ścieżka, na której mogę sobie wtedy dowolnie decydować o tym, jakie tam tekstury ziemi będą. Mogę sobie na nią pododawać kamyki i inne rzeczy. Działa ona oczywiście jak normalna ścieżka, goście sobie z niej korzystają, mogę na niej ustawić różnego rodzaju ławki, kosze i inne rzeczy użyteczności, tak, gości. No a ścieżka się prezentuje znacznie bardziej realistycznie, nie? Więc ogólnie też możecie mieć to na uwadze. Oczywiście nie wszędzie, ale tam, gdzie chcecie zrobić jakiś może fajniejszy klimat, no to warto nawet ścieżkę zrobić samemu. Na dzisiaj to już wszystkie wskazówki. Mam nadzieję, że Wam się one spodobały i że z nich skorzystacie przy budowie swoich zoo.